Firma SaMAsz od, współpracuje z Politechniką Białostocką od lat w zakresie zarówno badań zleconych, jak i w ostatnim czasie bardzo dynamicznie weszliśmy w projekty. W tej chwili w ramach współpracy z Politechniką Białostocką tworzymy konsorcjum, które realizuje projekt finansowany z funduszy europejskich, z konkursu Szybka Ścieżka finansowanego przez N C B I R. Tutaj współpracujemy bardzo dynamicznie z, zarówno z Wydziałem Elektrycznym, jak i z Wydziałem Mechanicznym. Dzięki tej współpracy tworzymy nowe, innowacyjne produkty, które za kilka lat chcemy wdrożyć na rynku. Ta nasza współpraca opiera się głównie na wykorzystaniu badań, prac badawczo-badawczych, które są prowadzone na uczelni, do wdrożenia w nowych, innowacyjnych rozwiązaniach maszyn, które służą do zbioru zielonki. Studia na Politechnice Białostockiej dały mi przede wszystkim szeroką interdyscyplinarną wiedzę z wielu zakresów. Dzięki temu w łatwy sposób odnajduję się w różnych dziedzinach.